Mamy jesień. Jesteśmy w ogródku i dzisiaj przyszła nam przesyłeczka, kucheneczka na drewienka firmy Canway Camping Stove w takim eleganckim kartoniku. Paragon. Porządna firma wystawiła paragon z podziękowaniami za zakupy. W takim woreczku. Kartonik na razie odłożymy. Rozpakujemy woreczek i zaraz złożymy kuchenkę. Oto poszczególne części kuchenki. Podstawka. Dalej taka wkładka z podwójnymi ściankami perforowanymi, bo ta kuchenka jest na drewno, ale nie tylko na drewno, ale też na gaz drzewny, który się w trakcie palenia wydziela. Palenisko i ruszt. No i składamy. Bardzo prosto. To w to, to w to, a to na to. I cała filozofia. Teraz przygotujemy opał i będzie pierwszy odpał kuchenki. Załadowany piecyk. Palimy. Tu będzie postawiony garnek. Stawiamy ruszt. No i co? Jeszcze dorzucimy parę drewek, a to na razie nie. I jedziemy z koksem. I będzie kuchnia. Kuchnia trwa, trzeba było zrobić zasłonę od wiatru. Ale powiem wam, że, że ziemniaki już parują. Będzie obiadek. Jak ktoś mówił, że nie dymi, dymi. Może to kwestia tego, że tam dużo tego władowałem. Byliśmy w lesie. Parę gałęzi świerkowych chwyciłem suchych. No i zobaczymy.
Faktem jest, <clears throat> że nie mierzyłem czasu, ale to nie trwało dłużej na pewno niż na zwykłej, standardowej kuchence. I ziemniaki są już właściwie, są naprawdę już mięciutkie. Jeszcze trochę niech się pogrzeją. Musiałem taki kątek za kątek kuchenny zrobić, bo się ustawiłem w takim korytarzu, a dzisiaj naprawdę wieje. Dlatego dzisiaj biwak to nie byłby dobry pomysł. Tak to wygląda. Także myślę, że na biwaku kuchenka by się też sprawdziła. Jedna ważna rzecz, musi być naprawdę osłonięta od wiatru. No ale to chyba jak w każdej kuchence. No żadna nowość. No zobaczcie, jeszcze nagietki. Tak wygląda nagietek. Calendula officinalis. Dobra. No ja właściwie ziemniaki mam gotowe. Zobaczymy, czy kotlety są gotowe. Widzę, że złodziej kot wskoczył. Kot coś kradnie. Kot wam coś kradnie. Kot wam kradnie.
Dobrze, co mam z tym zrobić?
Nic, filmuję. Dzień dobry. <laughs> Hello. Zaraz przychodzę z ziemniakami.
Tak? No to już smażę.
Tak, popsułem. No, należało po prostu ją więcej załadować i ona pięknie trzyma wtedy. Teraz strzela iskrami, bo to iglaste drewno. Specjalistyczny katowski. Ech. Wszystko wrze. No dobra, to ja się rozłączam i życzę smacznego.